Protokół doktora Bernsteina, strona www.sposobnacukrzycę.pl. Się nazywam Łukasz Wysoczański. O, coś tu nie poszło, zaraz. Muszę wziąć nową. Muszę sobie cukier sprawdzić, to jakby pierwsza rzecz, od czego zaczniemy. I zobaczymy, co się dzieje. Witam Was pięknie. Taki się nasunął temat, bo wysłał mi jeden czytelnik, nie wiem, czy to będzie widać, widać coś, 3,9, czyli 70, czyli jeszcze mogę żyć. Wysłał mi czytelnik takie pytanie, a mianowicie jak to jest z tą utajoną cukrzycą. Poczekajcie, zaraz Wam przeczytam dokładnie, co zostało napisane, jeśli to znajdę jeszcze. Zaraz. Gdzie my to mamy? Zaraz, zaraz. Na czym polega zjawisko ukrytej czy utajonej cukrzycy i czy rzeczywiście coś takiego istnieje? Mój poziom glukozy, insuliny i hemoglobiny glikowanej jest w odpowiednich wartościach na czczo, natomiast po podaniu glukozy cukier wzrasta do 275 mg na decylitr, a insulina do 104. C-peptyd jest obniżony. Lekarz stwierdził, że to cukrzyca ukryta typu trzeciego lub pierwszego. Mają to rozstrzygnąć kolejne wyniki badań. Czy można też prosić o wyjaśnienie terminu cukrzyca typu trzeciego po ostrym zapaleniu trzustki? Ok. Teraz to, co widzicie na ekranie, to jest wykres, który zawsze przytacza dr Bernstein. To znaczy, to jest takie uproszczenie, dlatego że jedząc ubogo węglowodanowo zużywamy, czy używamy raczej chciałem powiedzieć, jakieś 50% naszych komórek beta i dopiero przy obciążeniu szybko wchłanialnymi węglowodanami ta ilość tych komórek użytych do wydzielania insuliny się zwiększa do 100%. W każdym razie, jeżeli się zbyt często używa jakby tego dopalacza, to w pewnym momencie komórki beta trzustki ulegają po prostu wypaleniu, dlatego że cukry powyżej 100 mg na decylitr są toksyczne dla komórek beta. I tutaj widzimy, nie wiem, czy to będzie widać, tą taką linię, jak to wygląda, ile tych komórek ulega wypaleniu, czy ile zostaje <clears throat> jeszcze żywych.
I wtedy w zależności od tego, jaki to jest procent pozostałych przy życiu komórek insulinowych, wkracza się w kolejne fazy cukrzycy. I teraz o co chodzi z tą cukrzycą utajoną? Najlepszym jakby, może nie tyle lekarstwem, ale dowodem na to, co się praktycznie dzieje, jest założenie sobie na 2 tygodnie czytnika ciągłej, jak to się mówi? No, CGM, czyli czytnik mierzenia poziomu glukozy 24 godziny na dobę. I wtedy będziemy mieli jakby pogląd na to, co tak na dobrą sprawę się dzieje. Jeśli chodzi o to, jak wygląda po posiłku wysokowęglowodanowym, jak wygląda, tylko muszę tutaj zmienić ekran, wyrzut insuliny u zdrowej osoby, już Wam pokazuję, to on wygląda w ten sposób. On wygląda w ten sposób, że mamy tak zwaną pierwszą fazę, gdzie jest to wybicie ogromne. No i potem po pół godziny jest jeszcze druga faza, która sprowadza cukier już całkowicie do normy i też w drugiej fazie są wciąż granulki insuliny produkowane i magazynowane. I teraz tak, jeśli chodzi o tą utajoną cukrzycę, co ja podejrzewam, i to jest tylko moje gdybanie, poza tym ja nie jestem lekarzem, więc mogę mówić, co mi się podoba i nikt nie musi tego słuchać, a tym bardziej szanować moich opinii. To, co ja uważam, to jest, jeżeli taka osoba założy sobie czytnik ciągłego monitorowania glikemii i zauważy, że jedząc normalnie ten cukier wybija tej osobie powyżej 120 i nie spada dramatycznie ten cukier w ciągu pół godziny czy tam godziny do normy, czy blisko normy, no to znaczy, że już sporo tych komórek beta uległo wypaleniu. Zresztą C-peptyd to jakby nam uzmysławia. Jeśli C-peptyd jest obniżony, to znaczy, że najprawdopodobniej ta pierwsza faza wydzielania insuliny już uległa wyraźnemu uszkodzeniu, czyli już możemy mówić o cukrzycy Najlepszym dowodem na to może być też to, że mamy bardzo podwyższoną insulinę zaraz po obciążeniu. Tak? Jeżeli dochodzi do tak wysokiego wybicia insuliny, to najprawdopodobniej mówimy tutaj o cukrzycy typu drugiego. Żeby sprawdzić, co można z czymś takim zrobić, należałoby w drugim tygodniu używania czytnika ciągłego monitorowania glikemii czy sensora ciągłego monitorowania glikemii, należałoby przejść na dietę Bernsteina, gdzie jego zalecenia mówią o tym, żeby jeść tylko i wyłącznie warzywa rosnące nad ziemią koloru zielonego i białego i jeść po prostu mięso z przylegającym tłuszczem i zobaczyć różnicę w cukrach. Jeżeli się okaże, że nie dochodzi do wybić, że te cukry są na stałym, płaskim poziomie, że te cukry są w granicach 100 mg na decylitr, no to rozsądnym byłoby przejście na taki styl żywienia, dlatego że przy takim stylu żywienia maksymalnie odciąża się trzustkę. A skoro odciąża się trzustkę, no to nie powoduje się dalszego wypalenia komórek insulinotwórczych. W zasadzie to jest najlepszy sposób chyba, żeby sprawdzić, co się tak na dobrą sprawę dzieje. Bo o co chodzi z tym nazywaniem typów cukrzycy? To jest na dobrą sprawę tylko i wyłącznie potrzebne lekarzowi, żeby mieć podkładkę pod to, jaki rodzaj leczenia zastosować, jakie leki zastosować. Dla pacjenta nie ma, to jest kwestia drugorzędna, czy on swoją cukrzycę nazwie zieloną, pomarańczową, czerwoną, czy typu ósmego. Dla pacjenta najważniejsze jest, żeby cukry były w normie. I trzeba dążyć do tego, żeby one były w normie, to znaczy norma rozumiana jako cukier między 70 a 100 przez całą dobę, niezależnie od tego, czy ktoś zjadł, czy nie zjadł, czy pości, czy nie pości. Dlatego, że u całkowicie zdrowej osoby te cukry zawsze są 70 na 100, chyba że mówimy o osobie całkowicie zdrowej, ale jedzącej wysoko węglowodanowo, bardzo dużo jedzącej słodyczy, cukru, chleba, makaronu, ryżu, praktycznie codziennie do każdego posiłku, to taka osoba nie będzie miała cukrów między 70 a 100. Natomiast osoba, która jest zdrowa i nie je tych rzeczy, tylko je po prostu tak, jak jedli nasi praprzodkowie, no to będzie miała płaską linię cały czas CGM, nie?
Także to jest to. I w zasadzie na tym bym zakończył. Oni to nazywają cukrzyca ukryta czy cukrzyca utajona, tylko i wyłącznie dlatego, że ten cukier jeszcze cały czas wraca do normy. Natomiast nie ma mowy o żadnym utajeniu, jeżeli widzimy insulinę na poziomie 100 i jeżeli mówimy o tym, że cukry wybija do 250 zaraz po obciążeniu. To nie jest żadne utajenie, tylko to jest normalna cukrzyca. Tylko jeszcze po prostu mamy trochę własnych komórek beta trzustki. I tak jak mówi dr Bernstein, jeżeli po przejściu na jego dietę, tą, którą zaleca, cukry wracają do poziomu 100 lub niżej, to w tym procesie dochodzi jeszcze do regeneracji komórek beta trzustki. To znaczy, że to jest jedyny sposób, żeby C-peptyd podwyższyć, żeby dokonać jeszcze remisji choroby, bo jeszcze nie jesteśmy na tym etapie, że doszło do punktu bez odwrotu. To, o czym ja teraz mówię, to zostało wykonane już w latach 70. przez zespół Geralda Rivena, człowieka, który dokonał odkrycia insulinooporności i on przy użyciu prawdziwie sztucznej trzustki, to znaczy takiego urządzenia o nazwie biostator, które no było takim pierwowzorem pompy insulinowej, podpinanej dożylnie. Ono mierzyło z krwi poziom glukozy i automatycznie dozowało insulinę cukrzykom. To proszę sobie wyobrazić, że przy pomocy takiej pompy rzeczywiście udało się uzyskać po 2 tygodniach takiej kontroli normoglikemii u cukrzyków typu drugiego, udało się uzyskać tak dużą regenerację komórek beta, że po odstawieniu tej sztucznej trzustki, po przejściu na znowu niezdrowy tryb życia, potrzeba było bodajże roku czy 2 lat, żeby wrócić do stanu sprzed takiej dwutygodniowej kontroli glikemii. Także moim zdaniem to jest ostatni dzwonek, żeby przejść na dietę, stosować dietę, zobaczyć, czy ona w zupełności wystarcza. Jeżeli nie wystarcza, no to trzeba zastosować umiejętnie leki. Czy to będzie metformina, czy to będzie insulina, to już musi lekarz zdecydować. Natomiast podstawą zawsze jest zobaczenie, jakie są cukry. A żeby to zobaczyć, no najlepiej CGM, tak jak mówiłem, i jeden tydzień normalna dieta, a drugi tydzień dieta cukrzycowa.
Także to tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że odpowiedziałem trochę na to pytanie. Tam miałem jeszcze inne pytanie odnośnie, jakie cukry powinny być po posiłku. Należy dążyć do stanu wyjściowego, czyli do tak jak ma zdrowa osoba, czyli cukry przed, w trakcie i po posiłku powinny być na stałym, niezmiennym poziomie. To jest poprzeczka wystawiona na perfekcję. Ja sobie zdaję z tego sprawę. Natomiast chodzi po prostu o to, że jeżeli celujesz w gwiazdy, to nawet jeśli ich nie osiągniesz, to i tak osiągniesz Mistrzostwo Świata w cukrzycy. Na tym polega cały ten, jak mówią Anglicy, mindset, czyli sposób popatrzenia na, w przypadku akurat cukrzyka, na tą chorobę i na radzenie sobie z tą chorobą. Że celujemy w Mistrzostwo Świata. Jeżeli nie osiągniemy celu, to będziemy bardzo blisko. Albo będziemy na podium, albo będziemy bardzo blisko. Jeżeli nam się noga powinie, jeżeli będziemy mieli tak zwane wypalenie cukrzycowe, że po prostu nie mamy po prostu siły, ochoty, ani absolutnie, absolutnie nic nam się nie chce, to okej, powinie nam się noga, ale nie do cukrów rzędu 180, 200, 300, tylko do cukrów rzędu 120, 140. Ale mam nadzieję, że widzimy różnicę. Tak, także to jest to, co chciałem powiedzieć. Dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się, do usłyszenia. Na razie, hej.